My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yo, siemano, siemano, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić modowany strój dla kobiety. Na początku musimy mieć pierwszą postać jako kobietę, drugą jako mężczyznę, na odwrót. Zapraszam jeszcze do mojej ekipy w GTA Online, macie link w opisie. Możecie też wysłać donata bądź wykupić opcję wspierającego. Każda taka osoba będzie wtedy pokazana na odcinku i pozdrowiona. Tak więc zapraszam. Teraz przełączamy się na postać mężczyzny i idziemy teraz do sklepu. Całą biżuterię, jaką mamy właśnie nałożoną, no to zdejmujemy. I teraz idziemy do ubrań, wchodzimy w marynarki, to jest druga marynarka, nakładamy ją. Teraz wchodzimy w kamizelki od garnituru i to jest numer 6, też nakładamy. Idziemy teraz do spodni, są to shorty i numer 10 shortów. Teraz wchodzimy w buty. I są to buty eleganckie i numer 60. Idziemy teraz do czapek i w czapkach to są fedory. I to jest ta biała fedora, ale nie ta, co nałożyłem, tylko ta druga biała. Ja ją mam zablokowaną, dlatego nałożyłem tą, ale ta, co tutaj teraz nałożyłem, to na nie przejdzie. Nie będzie czapki w kratę, niestety. No i zapisujemy teraz ten strój. No i po zapisaniu zabijamy się. Jak nas odrodzi, to wchodzimy w kreator i na kreatorze tworzymy wyścig. Wyścig lądowy i robimy to tutaj na tym lotnisku Trevora. Tutaj teraz tworzymy wszystkie opcje. Dajemy tytuł, fotkę, opis, okrążenie jedno i robimy wyścig powyżej jednego tam kilometra. Jak już ustawimy checkpointy, no to wtedy robimy test wyścigu.
Po zrobionym wyścigu potwierdzamy ten komunikat i wchodzimy teraz w online i w zakładkę wybierz postać. I teraz usuwamy postać faceta. Jak usunęliśmy postać faceta, to dajemy powrót do GTA. Ten czerwony przycisk klikamy na padzie. To macie też na ekranie pokazane powrót do Grand Theft Auto 5. No i klikamy to, żeby wczytało nas do trybu fabularnego. Jak nas wczytało już do trybu fabularnego, to dajemy teraz online i sesja tylko dla zaproszonych. Jak nas wczytało do sesji, no to teraz jedziemy do sklepu i wchodzimy w odzież i dajemy sportowe topy. Jest to numer drugi sportowych topów. Wchodzimy teraz w online akcję, w misję i przeciwko i dajemy szemrany glina i na szemranym glinie dajemy stroje posiadane przez gracza, jeżeli jesteśmy hostem. No i jak jesteśmy na szemranym glinie, no to dajemy strzałkę w prawo i widzicie, mamy strój z taką kamizelką. Mi się ten strój podoba, tylko trochę szkoda, że czapki nie ma. No ale bez czapki też fajnie wygląda, można sobie dorobić jakiś hełm albo jakąś inną czapkę. Też będzie wyglądało fajnie. No i teraz jak jesteśmy już na misji, to dajemy menu interakcji, ekwipunek, akcesoria i lewa strzałka. Sorry, styl, akcesoria i lewa strzałka. I wychodzimy z misji poprzez telefon. Jak już nas odrodziło na sesji po wyjściu z misji, no to idziemy do Ammu-Nation, gdyż jest najbliżej. No i w Ammu-Nation zapisujemy ten strój, więc jeżeli Wam się spodobało, możecie zostawić suba, łapkę. To tak więc dzięki za oglądanie, yo, siemano.